Serwus! Z tej strony Malinowy Nos. W tym odcinku nie będziemy nastawiać żadnego winka, jednak pokażemy, jak wyglądają winka, które nastawiliśmy w poprzednich odcinkach. To będzie główna część tego materiału. I pokażę też jeszcze kilka artykułów, które mogą być przydatne do kolejnych nastawów, które będziecie tam planować i robić. I już na pierwszy rzut oka widzicie tutaj wiaderka fermentacyjne. Są to nasze nowe wiaderka fermentacyjne. Czy to wiaderko białe, czy wiaderko transparentne, przeźroczyste. Bardzo wygodne wiaderko, ponieważ bez otwierania widzicie, co jest w środku tego wiaderka. 34-litrowe wiaderko, idealne do nastawów winnych, czy idealne też do piwa, w którym widzicie wszystko, co się dzieje. Także jak nastawicie w nim jakieś dobre piwko, to nie musicie otwierać i zaglądać, żeby ocenić, jaka jest piana, jaka jest klarowność, ile jest osadu na dnie. Tylko to wszystko widać w takim wiaderku, także bardzo fajne wiaderka. Wiaderka te mają też skalę pomiarową, także widzimy od razu, ile mamy litrów nastawu w takim wiaderku. Także bardzo fajne wiaderka do używania przy własnych produkcjach. Tutaj mam kolejną rzecz, czyli rurkę do ściągania wina z nad osadu z pompką. Zaraz ją przetestujemy, bo wino aroniowe jest do zlania z nad osadu, także zobaczymy, jak sobie daje radę w działaniu, ale to za chwilę. No i korzystając z okazji, chciałem Wam pokazać rozdrabniacz do twardych owoców, który można nabyć u nas w sklepie też. Jest to rozdrabniacz do twardych owoców. Jeżeli chcemy użyć prasy do owoców, wycisnąć sok z jakichś twardszych owoców, na przykład jabłek, pigwy, to niestety całych jabłek nie rozgnieciemy, nie wyciśniemy z nich soku. Musimy twarde owoce rozdrobnić i do tego służy właśnie takie urządzenie, dzięki któremu możemy zrobić tak zwaną pulpę, czy taki zmielić lekko te owoce, pociachać i wtedy tą pulpę dopiero wyciskamy i wtedy z sokiem nie ma problemu. Na dowolnej prasce do owoców wtedy wyciskamy sok z twardych owoców. I to jest jedna z dwóch dostępnych rozdrabniarek do twardych owoców u nas w sklepie. Jest to docelowo rozdrabniarka ręczna. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj była korbka, ona już jest lekko przerobiona, ta rozdrabniarka. Jest też dostępna z silnikiem rozdrabniarka u nas gotowa. Trochę droższa wersja, ale bardzo wygodna i już zmechanizowana, a nie ręczna.
Tak wygląda mniej więcej to urządzenie. Widzicie, tutaj mamy tarkę z grubej blachy nierdzewnej. No i tutaj ten rozdrabniacz jest lekko przerobiony, bo tu docelowo wcześniej była korbka. I tą korbką kręciliśmy i nam się kręci wtedy całe urządzenie. I wrzucając jabłka uzyskujemy tutaj już pulpę. Tu jakieś wiaderko możemy sobie podłożyć i tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli macie dostęp, czy znacie się na tym, to właśnie tak jak ja tutaj widzicie, przerabiam ten rozdrabniacz. Mam stary silnik z pralki, który tutaj jest zamontowany i w tym momencie tutaj pasek klinowy z kołem. W tym momencie mam już wersję automatyczną. Ona jeszcze będzie lekko przerobiona, będzie zabudowana, powiększony będzie kosz, ale mamy wersję automatyczną i w tym momencie trochę większą ilość jabłek można na takiej rozdrabniarce przerobić. Pokażę Wam, jak to wygląda przy okazji. Jak już zobaczcie. To jest silnik z pralki zamontowany obecnie, był to właśnie tryb wirowania w pralce. Także obroty są dość szybkie, można ewentualnie ustawić obroty wolniejsze do prania i wtedy wolno się kręci. Bardzo wygodny sposób, bardzo dobry silnik, zwykły, mały, który można właśnie użyć do tej rozdrabniarki. No, tylko trzeba kilka rzeczy przerobić. Kto się zna, jak macie jakąś złotą rączkę w okolicy, to na pewno da sobie radę z przerobieniem takiej rozdrabniarki do silnika. No i tak to mniej więcej wygląda. Na naszej stronie możecie zobaczyć tą rozdrabniarkę albo inną już z silnikiem gotową. Także zapraszamy. Jak widzicie, mam tutaj przed sobą dwie buteleczki wina, które na pewno dzisiaj skosztujemy. To wino w zielonej butelce z etykietą to jest wino z mniszka lekarskiego, które nastawiliśmy w tym filmiku. Bardzo fajne wino, mam nadzieję, że będzie lekko gazowane, jak je otworzymy. To jest ostatnia butelka, która mi została. Balonik był mały, winko się rozeszło i to jest ostatnia butelka, którą Otworzymy dzisiaj. I tutaj drugie winko, winko truskawkowe nastawione w... Tutaj jest link do filmiku, w którym nastawiony jest przepis. To winko, jak widzicie, jest w bardzo ładnej, wysokiej, smukłej buteleczce Belweder 500 ml z korkiem grzybkiem, łatwym do otwierania. Bardzo ładne, apetyczne buteleczki, także widzicie, bardzo przyjemnie wygląda w nich winko czy nalewka, które zrobicie, także te winka dzisiaj spróbujemy. Może zacznijmy od tego wina truskawkowego, jak już jest łatwe do otworzenia. To winko już jest wyklarowane. Jeszcze minimalnie pracuje, także jeszcze trzeba mu dać chwilkę, ale już jest właściwie gotowe. Kolorek nie jest mocno intensywny. Pachnie mocno truskawkowo, także bardzo, bardzo ładnie pachnie truskawkami. Winko to robiłem na winko słodkie. Jest dość mocne, co w przypadku winka truskawkowego jest troszkę zabija smak, ale jest bardzo przyjemne. I tak wyraźnie czuć truskawkę. Ta słodycz jeszcze podkreśla ten smak. Bardzo przyjemne winko truskawkowe. Jeżeli robiliście to winko według mojego przepisu i rozdrabnialiście truskawki tak mocno jak ja, to bardzo dużo drobnego osadu było w tym winie i ciężko było pozbyć się tego osadu w łatwy sposób. Sitka i inne gazy nie pomagały. I ja użyłem na sam koniec filtra stożkowego. On jest brudny, bo użyłem go już raz. Bardzo wygodny filtr stożkowy z fajnego materiału, przez który przepuściłem właśnie to wino. Są to bardzo wygodne filtry. Trzeba je tylko powiesić gdzieś. Wlewamy do środka trunek, czy to wino, czy to nalewkę, którą chcemy przefiltrować. No i grawitacyjnie ta nalewka się filtruje. Czekamy cierpliwie tylko, aż się przeleje cała. Bardzo fajne, wygodne i dzięki temu dobry materiał, który nie przepuścił właściwie nic i po przelaniu przez taki filtr winko, no właściwie to winko było przelewane przez ten filtr stożkowy. Wygodnie i szybko winko wyczyściłem i Jest to bardzo fajna metoda i polecam właśnie te filtry. Jeżeli ktoś nie ma pomysłu, jak właśnie pozbyć się z nalewki czy wina tej drobnej struktury, którą ciężko jest przez sitko odrzucić. Ok, zobaczmy teraz to winko z mniszka lekarskiego. Nie wiem, czy widać, jest wyklarowane, jaśniutkie, bardzo przyjemne winko. Mam nadzieję, że będzie lekko musujące. I mam nadzieję, że nastawiliście to winko, jak była pora na mniszka lekarskiego. A jeśli nie, to w przyszłym sezonie na pewno nastawicie, bo naprawdę polecam. Jest to oryginalne w smaku, nieporównywalne z niczym, z żadnym innym winkiem. Zobaczmy, czy będzie. No, akurat jest bardzo minimalnie nagazowane. To winko jest dużo lepsze, jak jest właśnie lekko musujące. Taki szampan. Jest lekki gazik. Mógłby być troszkę większy. Bardzo ładne, złociste, klarowne winko. Bardzo apetycznie wygląda. Jest bardzo dobre w smaku. Bardzo dobre. Bardzo je lubię. Naprawdę polecam to winko. To winko, filmik jest u nas na kanale. Robiłem też drugi przepis z tym winkiem, tylko nie z samych płatków z mlecza żółtych, tylko z całych główek. Mam to winko tutaj z tyłu, zaraz Wam pokażę. Jednak jest troszkę goryczki w tym winku i próbnie nastawiłem to wino, żeby ocenić, czy będzie jednak różnica pomiędzy samymi płatkami a główkami, bo główki dużo łatwiej, wino z główek dużo łatwiej nastawić. Samo skubanie płatków dużo czasu zajmuje, jednak okazuje się, że jest różnica i to dość spora. I jeżeli chcecie to winko nastawić, to musimy skubać te płatki. I tylko z żółtych płatków robić wino, a nie z całych główek, niestety. Bo to wino z płatków jest rewelacyjne. I pokażę Wam teraz, jak wyglądają ostatnie nastawy, które akurat tutaj mam, które nastawialiśmy razem w ostatnim czasie. Tu jest wino z kwiatów akacji.
Nastawione w czerwcu. Jest to wino do zlania z nadosadu. Jak widzicie, już jest lekki osad. Już je zlewałem raz czy dwa, dodawałem cukru. Winko już praktycznie nie pracuje, jest do zlania z nadosadu. Tu widzicie buteleczki, Belweder 500 ml. Jest u nas teraz promocja w sklepie, także zapraszamy do zakupów. Tu w tym wiaderku jest z fermentacyjnym skranikiem, jest jeszcze wino truskawkowe, które będę zaraz zlewał. Tutaj z tyłu, ktoś mnie ostatnio pytał, jest miodek pitny nastawiony na naszym profilu, czwórniak, który też już nie pracuje, który był zlany z nadosadu, z lutego miodek. Niech sobie jeszcze postoi, dajmy mu jeszcze chwilę i będziemy niebawem myśleć co dalej. Tu jest ten mniszek lekarski, o którym wspomniałem, nastawiony z cały główek mlecza. Jest dużo ciemniejszy niż ten nastawiony z samych płatków. I lekką goryczką smakuje, także eksperymentalnie jednak same płatki. Tu jest piękne, czerwone winko z czarnego bzu, z kwiatów czarnego, przepraszam, z owoców czarnego bzu nastawione. Bardzo ładnie wygląda i jest oryginalne, może spróbujemy później. Tutaj jest winko z kwiatów czarnego bzu. Już ładnie wyklarowane, wyfermentowało. Jest to idealne wino do kupażowania z innymi winami, czyli do mieszania jako dodatek. Bardzo ładnie pachnie to wino i jest idealne, żeby w jakiejś tam minimalnej proporcji dodać do innych win, na przykład owocowych. Idealnie się do tego nadaje. I tutaj jest to wino aroniowe, o którym wspominałem, które dzisiaj zlejemy z nadosadu. Tutaj widzicie na górze jeszcze taki osad się stworzył. Na dnie już niewiele tego osadu, bo już to wino zlewałem z nadosadu raz czy dwa. Także dziś zlejemy jeszcze raz. Winko już jest prawie gotowe. Jednak musi jeszcze sobie w baloniku postać. Nie śpieszmy się ze zlewaniem wina z nadosadu, znaczy z butelkowaniem wina. Bo jeżeli to zrobimy za wcześnie, zabutelkujemy wino, to później osad nam się będzie zbierał w butelkach, może wino jeszcze gazować w butelkach, fermentować, także im później wino zabutelkujemy, tym lepiej. Pamiętajmy o tym. Przetestujemy dzisiaj wężyk do zlewania z pompką z nadosadu winka. Zobaczymy, jak się sprawdza przy tym winie aroniowym, które mamy. No i zobaczmy, jak się ma ten wężyk. Wkładamy.
Końcówkę wężyka do wiaderka fermentacyjnego. No i pompujemy. I tyle. I winko leci. Bez większego problemu. Nie musimy zaciągać sami na końcu wężyka, także widzicie, pompka daje sobie radę. Ten wężyk jest jednak do mniejszych baloników, jeżeli byście chcieli większego zlać, to może być problem, bo na wysokość możecie nie sięgnąć do samego dna przy 54 litrach na przykład, ale do takich do 20 litrów baloników idealnie się nadaje. Widzicie, bardzo wygodnie. Winko się zlewa. Pozbędziemy się tego osadu. Winko się szybciej wyklaruje i będzie wcześniej gotowe. Ostatnio piszecie bardzo dużo komentarzy na YouTubie pod filmami i wiadomości prywatnych. Staramy się na wszystkie w miarę możliwości odpowiedzieć. Cieszymy się szczególnie z tych osób, które właśnie dzięki naszym filmikom nastawiają swoje pierwsze winko. Cieszymy się, że te filmiki nasze są pomocne i przydatne właśnie dla tych osób, że oglądacie je i inspirujecie się do nastawienia własnego pierwszego winka. Dużo jest zapytań o proporcje na jakieś dane winko. Często piszecie, że chcecie nastawić 20-30 litrów winka półsłodkiego i iluś tam procentowego, ile macie użyć owoców, cukru, wody i tak dalej. Staramy się pod każdym z filmikiem z przepisem na wino podać proporcje na powiedzmy 20 litrów, 30 czy 50, w zależności od tego, jaki balon nastawiamy. Więc jak podamy w przepisie przepis na 20 litrów i chcecie nastawić 40 litrów, 50, no to wystarczy, że sobie przemnożycie razy 2 proporcje czy składniki i w tym momencie macie już winko na 40 litrów i podane składniki. I tych składników i tych proporcji używamy, także łatwo to sobie przeliczyć według tego, co jest podane. Jeżeli chodzi o słodkość wina, to też zależy od wielu czynników, od tego, jakie drożdże, jakie owoce i tak dalej, ale gdzieś tam tą słodkość można regulować już na samym końcu. Te przepisy są tak zrobione, że w miarę te wina wychodzą niesłodkie, a ewentualnie sam koniec przy dobrych drożdżach można dosłodzić i wyregulować sobie pod siebie smak, także A jeżeli chodzi o dokładną ilość składników, to wina mają to do siebie, że nie musimy się trzymać tych proporcji bardzo dokładnie, że musi być tyle tego, tyle tego i tyle tego. Możemy użyć mniejszą ilość owoców, większą, bo to też nie jest takie oczywiste i szybkie do przeliczenia. Cukier mniej więcej się musi zgadzać, ale tak to wino ma to do siebie, że właśnie jak mamy fajne owoce i wszystko zrobimy w miarę dobrze, to zawsze wyjdzie winko. I na pewno będziecie zadowoleni, szybko je wypijecie i będziecie nastawiać kolejne, także zachęcam do działania. Winko nam się z aronii zlewa bardzo ładnie, nic nie musimy robić. Bardzo ładne, ciemne winko. Bardzo apetycznie wygląda. Aroniowe jest dość specyficzne w smaku. Mimo tych jabłek, które tu dodaliśmy, aronia jest dość cierpka, ale jest bardzo oryginalne i smaczne winko. Ta wersja tego winka, którą tu robię, będzie dość wytrawna. Nie chcę, żeby to winko było słodkie. Ale po tym zlaniu znad osadu jeszcze to winko będzie musiało poleżeć w baloniku chwilę. Kolejna sprawa, którą chciałem poruszyć. Często piszecie, czy przy kolejnym dodawaniu cukru, partii cukru czy syropu cukrowego do winka trzeba dodawać drożdże czy pożywkę. I odpowiedź brzmi nie. W tym winie, które nastawiamy, czy w nastawie, który robimy, po pierwszym dodaniu drożdży, te drożdże są cały czas w winie, więc nie musimy dodawać za każdym razem kolejnej partii drożdży. Raz dodamy na początku i te drożdże są, więc jak dodamy kolejny cukier, to drożdże są w tym nastawie i je będą jadły ten cukier dalej, więc nie dodajemy kilka razy drożdży, chyba że fermentacja ustanie z jakichś powodów i wtedy chcemy refermentować wino, żeby jeszcze zjadło resztę cukru, to wtedy tak, ale tak przy normalnych nastawach na początku nastawu dodajemy drożdże i później już nie dodajemy, bo nie ma takiej potrzeby. Ok, winko mam zlane znad osadu. Zobaczcie. To jest to właśnie, czego się pozbywamy na dnie. Także teraz musimy umyć balon i przelejemy z powrotem. Balonik od środka umyłem przy pomocy bardzo wygodnej i fajnej szczotki. Wlałem z powrotem wino i tyle. Odstawiamy jeszcze na jakiś czas. Dofermentuje, wyklaruje się jeszcze ładniej. Będzie można pomyśleć o butelkowaniu lub piciu. No i to tyle w tym odcinku. Nic chyba już więcej Wam nie pokażę.
Zapraszamy do komentowania, oglądania. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie, w miarę możliwości odpowiemy. Zapraszamy do sklepu. Jeżeli Wam czegoś brakuje, zapraszamy, zachęcamy do nastawiania trunków, winek i nie tylko. Teraz jest jeszcze pora na jesienne winka, pigwa, pigwowiec japoński, dzika róża. Bardzo fajne winka, do tego standardowo winogron, jabłka jesienne, zimowe. Także dużo fajnych jeszcze owocowych win, a później przyjdzie zima i będzie pora na wina zimowe. Czyli wino ryżowe, wino z zielonej herbaty, wino z hibiskusa, także z żyta ewentualnie, jak ktoś ma ochotę, także cały rok właściwie sezon winiarski trwa, nie ma tak, że jest przerwa i właściwie można, jak tylko balonik się zwolni, to możemy cały czas nastawiać nowe winka. Także zachęcam do działania, zachęcam do pisania, komentowania i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!